Już panu się tego mikrofonu.
No, dziękuję. Ja, panie burmistrzu, chciałem nawiązać parę dni temu, kilka dni temu dosłownie Gazeta Krakowska opublikowała, że...
Bo pan sobie wyłączył. Ja panu włączyłem, a pan wyłączył.
Nie, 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 nic nie włączyłem.
Nie? O, włączony.
Dobrze, dziękuję. Parę dni temu Gazeta Krakowska opublikowała, że Kraków i trzynaście ościennych gmin otrzymało ponad miliard złotych z Unii Europejskiej. Natomiast Tarnów i wszystkie gminy powiatu tarnowskiego ani grosza. I ubolewał tam marszałek Ciepiela, że no niedbalstwo.
Do mikrofonu niech pan powie.
I nie wiem, o co tam chodziło, że się te gminy nie mogły dogadać, że nie ustalili pewnie tych. I przepadło. I Wojnicz nie dostanie ani grosza z, te, z tego tytułu. Bo a, a propos jeszcze Dni Wojnicza, bo tu by, no ja e, wiem, że są potrzeby, bo i kosztują drogo ci artyści, którzy przyjeżdżają, piosenkarze czy tam, y, ale mimo wszystko to by dobrze było utrzymać tą tradycję, bo na przykład gmina Bożę, Bożęcin, gmina szczególnie Szczurowa, to wójt Zalewski to on co roku dokłada, ja tam jeżdżę co roku, bo, bo tam jest na co popatrzeć, jest warto jechać i, i Bożęcin to samo, i Radłów też coraz więcej, a żeby ten Wojnicz nie był ostatni, że tu się u was nic nie dzieje, nic nie robi, to co, co, co ten Wojnicz jest. I jeszcze a propos rynku. No objechałem już y, tu za Wisłą, bo tam jest y, Koszyce, wszystkie te, te gminy, to nawet takie małe miejscowości, jakie mają piękne te rynki, faktycznie to ma wygląd rynku. A u nas to nic, no to miała być ta, te drzewa usunięte, duże, miały być sadzone inne. Przecież był zupełnie inny plan opracowany, a teraz stanęło, wiem, że pieniędzy brakło. No i nie, nie ma nic, zrobił się parking tylko i taki, no nieprzyjemny. No. Także chciałbym, żeby to bardzo pocieszające słowa powiedział pan burmistrz, że jest, będzie ten parking, parking może tam za cmentarzem. No to by chociaż był przynajmniej na, nazwa, że jest ten parking, jaki taki, ale jest. No. Bo tam praktycznie ten rynek, no to, to nie jest rynek, to jest parking taki, że, że, że to, że wszyscy to krytykują, no bo, bo, bo to jakiś to rynek jest przecież. W większości na rynki to nie ma wjazdu w ogóle. Tak jest w Krakowie, jak i w Tarnowie. No, dziękuję bardzo.
To znaczy na temat rynku tośmy rozmawiali, to już myślę nie ma co powielać, panie Marku, ma pan rację. Sprawa pieniędzy i które jakieś informacje się pojawiły w, w tym, w Gazecie Krakowskiej, nie wiem za bardzo o jakie pieniądze chodzi. Drodzy Państwo, kolejne rozdanie pieniędzy dopiero będzie. Z tego, na co nas stać, na zabezpieczenie tych naszych wkładów, bo to nie, nie jest to, że o pieniądze się sięgnie, bo sięgając po pieniądze na powiedzmy parę milionów, niejednokrotnie te miliony trzeba wyłożyć, zabezpieczyć w budżecie, a po pewnym okresie dopiero pieniądze są refundowane. Nie wiem, o jakie grube pieniądze chodzi. Yy, powiem nawet to, co Państwu przedstawiałem, na ile mogliśmy, czy na kanalizację, czy na powiedzmy yy, te inwestycje, na które stać było nas na zabezpieczenie środków własnych, te sięgaliśmy po te pieniądze. I tutaj na pewno, gdyby nam dzisiaj ktoś powiedział, o, mamy możliwość skorzystania, a tak pan marszałek mówi, buduj drogę w parku przemysłowym, tylko droga w parku przemysłowym będzie kosztowała ze trzy miliony złotych, z czego udział nasz, z uwagi na to, że wadnie kwalifikowany, to będzie na poziomie miliona czy półtora miliona. No można, tylko skąd półtora miliona swojego wziąć, prawda?
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze, proszę?
Andrzej Kozioł. Chciałem zapytać, panowie tutaj wcześniej wspominali o drodze braci Mirochnów, że to jest prywatna droga. My taką samą sytuację mamy na ulicy Popiełuszki i pan burmistrz mówi, że no, kwestia pieniędzy, żeby przejąć te drogi. Ja słyszałem, że taka sytuacja miała miejsce w Ispie, że tam się znalazły pieniądze około dwudziestu tysięcy złotych na przejęcie tej prywatnej drogi i może w sumie dwadzieścia na Mirochnów, dwadzieścia na Popiełuszki. To nie jest taka duża suma, żeby uregulować te, te sprawy. Naprawdę, na ulicy Popiełuszki coraz więcej osób się buduje. Oni płacą podatki, my wszyscy płacimy podatki i chcemy też, żądamy, żeby dla nas coś gmina zrobiła. Nie tylko od nas brała. I kwestia kanalizacji jeszcze na ulicy Popiełuszki. Tutaj jest, z tego co widziałem, przewidziany dopiero jakiś trzeci etap, wniosek, a ta kanalizacja na ulicy Popiełuszki miała być już dawno robiona. Ja nawet sam osobiście mam podpisaną umowę na wykonanie przyłącza, mam pieniądze wpłacone i, i to jest umowa, w grudniu minęło siedem lat.
Proszę pana, tak. Jest ulica Mirochnów, jest ulica Popiełuszki, jest nowe osiedle w Łukanowicach, gdzie drogi mają też prywatne, i jest I S E. I zaczęliśmy od I S P u. Może w następnej kolejności załatwię sympatycznego mojego sąsiada, mam na myśli yy, pana Stasia Plichtę, a w kolejnym będzie pan. Małymi krokami regulujemy sprawy własnościowe dróg. Tylko w ramach całej, całej gminy To idzie na setki milionów złotych. Na setki milionów złotych. Bo, drogi panie, niejednokrotnie jest dojazd kilkaset metrów drogi, a kilkudziesięciu właścicieli. Więc sprawa rozgraniczeń, tu są sprawy skomplikowane. Co więcej, niejednokrotnie sprawy spadkowe, bo po to, żeby uregulować i tą drogę przejąć, co może akurat w przypadku państwa tak nie jest jednej i drugiej drogi, bo tam może wszystko jest uregulowane, wymaga całego postępowania spadkowego, bo mo- możemy przejąć drogę, czy tam odkupić pas terenu, ale od właściciela prawomocnego. Także to nie jest, nie jest po prostu takie proste. Wie pan, sprawa kanalizacji, no powiem, jak siedem lat temu ktoś się nie wywiązał, to może w tej chwili ja się wywiążę i w przyszłym roku będzie pan miał kanalizację.
Dziękuję, panie burmistrzu. Proszę państwa, jeżeli już nie ma pytań, dziękuję serdecznie za przybycie i zebranie uważam za, za zakończone. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy Państwu.